No i ruszamy, za chwilę drzwi się znowu zamkną, tym razem jedziemy w dół. Emocje już chyba trochę mniejsze, ale to mi się nie uchwyciło na poprzednim filmie, bo mi się bateria rozładowała. Jak się wjeżdża tutaj już na końcową stację, to odruchowo można czasami chcieć podnosić nogi w obawie, że to uderzy o ten podest. Tutaj w tym wagoniku mamy znacznie gorszą szybę niż tam. No dobra, może to jakoś... Ale to jakoś tak kurde czarno to widzę. Ciekawe czy w dół. No bo to się może wydawać, że spadamy na przykład, nie? <laughs> Dzwonek trochę jak w szkole. U nas już wakacje, a w Czechach widzieliśmy dzisiaj dzieciaki, które biegały z plecakami, bo to nie dość, że jeszcze rok szkolny, to dwa, że u nich dzisiaj nie ma święta. Przynajmniej nie jest tak celebrowane jak u nas. Ja może trochę oddalę, pokażę to koło, które tutaj nam napędza. Drzwi się zamknęły. Podskoczyło trochę. Ciekawe, co się dzieje, jak jest więcej chętnych. <laughs> Wow. Ciekawe, co się dzieje, jak jest więcej chętnych. Czy tak co chwilę się zatrzymuje, żeby do następnego wagonika ktoś wsiadł, czy nie? No ja wiem, że te pytania mogą się wydawać głupie, ale pierwszy raz czymś takim jadę, więc... Więc mam prawo tego nie wiedzieć.
O, patrz, ty stary, to jest otwory są.
Ej, tutaj...
Można kurwa widoki robić.
<laughs> Nie ma tego, nie ma szyby.
Szyb.
O. No. Mam nadzieję, że się panowie nie pogniewają. Dobra. Nie ma co ryzykować, bo się zaraz huśtniemy tak, że, że będziemy cały czas bez szyb. No i co teraz? Coś tu skrzypi. No bo wiesz, no bo kurde, tak teraz spaść, jakby się urwało, to od razu koziołki łapie i leci.
No to takie się wydaje. O, wieje fest chyba. Bardziej jest wiatrak rzeczywiście, ale...
O, będzie widać teraz tą ścieżkę po prawej stronie.
Tak, tak. Na górze było słychać nawet. Tych śmiałków, którzy się zdecydowali na zjazd zjeżdżalnią. No to mniej więcej, o, tutaj na środku kadru pokazuję.
O, jest, ją widać już. Kościół jakiś widać.
No jest, jest. Tutaj na środku kadru jest ta ścieżka, którą szliśmy. No. No, teraz mamy chyba więcej atrakcji w postaci wiatru. Ło! O kurde, tu jest naprawdę wysoko w tym momencie. Już sam upadek z tej wysokości nie należałby do przyjemnych, a co dopiero jeszcze jakby się to miało tam sturlać w dół. O kurde. Ja pierniczę. Niech to szybciej jedzie, kurde, żeby już było po wszystkim, bo... A tam kolejny wyciąg widać. Tylko to jest chyba jakiś taki orczykowy bardziej. Czyli tam podczepiasz się pod narty i jedziesz chyba, to jest takie, nie wiem zresztą. Eee, właśnie nie wiem, którędy ci narciarze jeżdżą, czy tutaj pod tymi gondolami.
To dziadek tam idzie.
O, to ten dziadek, co go mijaliśmy. Albo właśnie w tamtą stronę oni jeżdżą, to by wyjaśniało, po co są te szlabany co kilkadziesiąt metrów. Nie wiem, trudno powiedzieć. No w każdym razie przestało wiać, to dobry znak.
O, pajączek chodzi. <laughs>
Tak, ptaszki ładnie śpiewają, no dobrze jest. A w tamtym też można było chyba odsłonić szybę, tylko myśmy nie wiedzieli jak, no.
No, może.
No to widzisz, to jest taka jakby roleta. Hmm. A, idą chmury, rzeczywiście tam po lewej stronie. Może pokażę. No jest taka chmura. Hmm. Byśmy zdążyli tam dojść do auta, bo...
<laughs> I spierdolić przed burzą.
Ale fajnie to zagłębie całe widać, kurde, że ten...
No, jeszcze jadą jakieś kobiety w górę. No to w połowie jesteśmy w takim razie, jak minęliśmy. Ty tutaj też ludzie jacyś jadą, o. O, z dzieckiem. Ktoś pojechał. No, czyli jadą tak jak my, wjechać i wyjechać za chwilę. Tylko zobaczyć, przejechać się bardziej, nie? dziesięć minut ta kolejka jedzie. Z jakieś sześćset metrów różnicy wysokości. No już ósmą minutę nagrywam. Także od razu widać, ile to trwa. A na Gabu-, Gubałówce ileśmy dawali za wjazd?
Jakoś, nie wiem, z dwadzieścia złotych, nie wiem, czy trzydzieści?
No, no tam też trochę to szło. Bo na to, na Kasprowy to już kupę kasy wchodziło. Myśmy chyba za darmo wtedy dostali, tylko się nam nie chciało czekać w tej kolejce i znowu wieje. Też ktoś jedzie z rowerem. <laughs> Nie dał rady wjechać. No ale w sumie jest to jakieś rozwiązanie. Wjeżdżasz z rowerem i jedziesz sobie w dół, nie? Nawet te takie hulajnogi śmieszne, co tam stały. Tylko zastanawiam się, jak on tam wjechał, ten facet, że dopiero teraz jechał, skoro tamci, których mijaliśmy w tych dwóch czy trzech wagonikach, jechali o wiele wcześniej. A po drodze się nie zatrzymywaliśmy. Czy on w biegu wsiadał, czy co?
Teraz ci zdjęcia powinny dojść.
No widziałem, coś tam przyszło właśnie. <clears throat> Tak, plac zabaw pod nami, kurde, wyobraź sobie, jakieś dziecko się bawi i tu nagle wagonik spada.
Ło. Zarzuciło. To nie pada przypadkiem?
Nie.
Coś tak jakoś szumi dziwnie.
Głośniczki są.
No. Może jakbyś właśnie właził, żeby cię pogonić z tego. No. Jak zaraz pierdyknie, to aż normalnie nie chce mi się nawet myśleć. Jadą wagoniki, jadą. No i to będzie ten taki moment, w którym może się wydawać, że zaryjemy dnem. O. Dobra. Jakoś może dojechaliśmy, o.